Makijaż Jolanty Kwaśniewskiej na przestrzeni lat. Nie wiem, czy wszyscy kojarzycie, ale pani Jolanta Kwaśniewska wyglądała łudząco podobnie do kogoś, kto był bardzo popularny w tamtych latach.
Każdy ma serca dwa, lecz nie ja.
Kojarzycie Shazę? Ale wracając do make-upów, trzeba przyznać, że pani Jolanta Kwaśniewska zawsze była classy. Zawsze wyglądała przepięknie, była ładnie ubrana, pomalowana, no i zawsze potrafiła się świetnie zachować. Tutaj na fotografii widać pięknie rozświetloną skórę, smoky eye i usta w kolorze nude. Tutaj makijaż z rozświetloną powieką, e, czyli bardzo charakterystyczny makijaż tamtych lat. Tutaj możemy zauważyć modę, e, która w tamtych czasach panowała na mocno opaloną skórę. Moda się zmieniała, ale e, makijaż, jak i cały wygląd był zawsze bardzo dobrze dopracowany. Tyle lat już minęło, a spójrzcie tylko, jak pani Jolanta Kwaśniewska wygląda cudownie do dnia dzisiejszego. Tutaj już bardziej aktualne zdjęcie, na których pani Jolanta ma pomalowane usta na czerwono oraz mocniej zaznaczone oko, ale jest to wszystko fajnie wyważone. Jeśli interesują Cię plotki makijażowe znanych osób, obserwuj mój profil po więcej.